Proszę bardzo.
Pytanie mam. Czemu niemiecka bezpieka wysadziła rząd austriacki w powietrze?
No bo jej nie pasował.
<laughs>
Nie wiem, dlaczego jej nie pasował. Bardzo możliwe, że dlatego jej nie pasował, bo chce wziąć udział w Trójmorzu. Nie, naprawdę, to, to nie są żarty. No, Niemcy, jeżeli Niemcy pompują pieniądze, co prawda tam odbierają sobie zaraz, ale pompują pieniądze, to przecież nie dlatego, że mają dobre serduszko i chcą dogodzić, nie wiem, Słowakom, Polakom, Grekom i tak dalej, tylko to jest inwestycja. I ta inwestycja w pewnym momencie musi zacząć się zwracać. No i ten moment nadszedł. Teraz mówię, no zachwiało się niemieckie przywództwo, więc to się wszystko tam komplikuje, ale konstrukcja tego projektu jest taka. To jest stały motyw w polityce europejskiej od osiemsetnego roku, nie tysiąc osiemsetnego, tylko osiemsetnego roku, kiedy to w Rzymie przez papieża ówczesnego Karol zwany Wielkim, król Franków, został koronowany na cesarza rzymskiego. To była taka pierwsze nawiązanie do odtworzenia takiego państwa uniwersalnego w Europie. No to rzeczywiście przetrwało w rozmaitych postaciach, bo to się, te postacie się zmieniały, aż do czasów nowożytnych, kiedy to Napoleon po bitwie pod Austerlitz wymusił na cesarzu Ferdynandzie, austriackim cesarzu Ferdynandzie, zrzeczenia się tytułu króla Rzym, cesarza rzymskiego, świętego apostolskiego cesarstwa rzymskiego. Nie dlatego, żeby tam chciał zlikwidować w ogóle ten pomysł, tylko że on to przygotował dla siebie, właściwie nie dla siebie, tylko dla swojego syna. Bo jak mu się syn urodził, to już w niemowlęctwie uzyskał tytuł króla Rzymu. Króla Rzymu, więc nie był nawet w Rzymie nigdy, ale już królem Rzymu został. Więc to było potem Bismarck, proklamując cesarstwo niemieckie po zwycięstwie nad Francją w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, też nawiązał do tej tradycji. No i Hitler. I Hitler, bo Hitlerowi się udało no, zjednoczyć <laughs> duży kawał Europy, znacznie większy od imperium Karola Wielkiego. No ale Hitler przegrał i To nie była do, to nie był dobry pomysł, bo tak, Europa została zdewastowana. Całe narody znienawidziły Niemców. No to Niemcy wzięły się na inny sposób. Niemcy w, po dziewięćdziesiątym roku nawróciły się na linię polityczną kanclerza Bismarcka. Linia polityczna kanclerza Bismarcka w skrócie i uproszczeniu polega na tym, że Niemcy zarządzają Europą w porozumieniu z Rosją. Taka jest linia polityczna kanclerza Bismarcka, od której odszedł Wilhelm drugi i odszedł Hitler. A ci, i wyrazem tego nawrócenia na linię Bismarcka jest strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. Po to to opowiadam, żeby pokazać Państwu, że pewne idee mają bardzo długi żywot. To nie jest tak, że tak właściwie państwa w, swoim, w swojej polityce do niczego nie nawiązują. I jeszcze odpowiadając panu, przypomnę te momenty, kiedy Polska mogła, mogła i powinna poprosić Stany Zjednoczone o różne przysługi. Pierwszy moment to był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, kiedy Polska została przyjęta do NATO. Co to znaczy, że Polska jest w NATO? Powtórzę. To znaczy, że Polska udostępnia Stanom Zjednoczonym swoje terytorium dla jakichś projektów amerykańskich, o których nie wie, o których nie będzie poinformowana, albo no i nie będzie decy- podejmowała decyzji, kiedy, jaki rozmiar nastąpi i tak dalej. I Polska powinna dostać wynagrodzenie. Egipt dostaje półtora miliarda dolarów na armię od Stanów Zjednoczonych. Egipt. A Polska sama musi płacić. No na szczęście tam ten tysiąc to dużo nie kosztuje, ale też to tysiąc żołnierzy to... No to nie, to prezydent Trump powiedział wyraźnie, że to Polska będzie musiała za to zapłacić. A przecież mogłoby być odwrotnie. Drugi moment to był w dwa tysiące pierwszym roku. Polska wysłała kontyngent wojskowy do Iraku, bo poprosił nas o to pan prezydent Bush junior. No, poprosił nas, to trzeba spełniać prośby sojusznika, ale, ale mogliśmy przecież poprosić go jak, o przysługę wzajemną. Jak pan nas prosi, to my oczywiście spełniamy prośbę, ale mamy też do pana prośbę, panie prezydencie. A jaką? Ano taką, żeby on nam obiecał, że Stany Zjednoczone nie będą na Polskę żadnych nacisków wywierały w związku z żydowskimi roszczeniami, bo to już wtedy ta sprawa stanęła, od dziewięćdziesiątego szóstego roku ta sprawa stoi.
I po drugie, żeby Stany Zjednoczone się zgodziły na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. O co chodziło? Wtedy Polska miała dług zagraniczny, ale już tylko wierzycielami Polski były tylko państwa należące do NATO. Mieliśmy bardzo dobry argument, że no dobrze, to leży w interesie całego paktu, bo na czym by polegała ta konwersja, że zamiast oddawać te długi, to za zgodą wierzycieli przeznaczylibyśmy je na modernizację sił zbrojnych polskich. Mieliśmy, jak powiadam, dobry argument, że te siły zbrojne stanowią element sił zbrojnych NATO, w dodatku są rozlokowane na wschodnim skraju obszaru obrony NATO, więc mieliśmy bardzo dobry argument. Trzeba by było tam coś kupić w tych krajach, żeby one też coś miały, no ale wtedy byśmy wiedzieli, co robią nasi żołnierze w Iraku, że zarabiają pieniądze na modernizację armii. Ale znowu nikt nie poprosił prezydenta Busha o to. Ani prezydent Kwaśniewski, ani premier Miller. Ja nie byłem pewien, czy ja dobrze myślę, bo ja to wtedy o tym pisałem, ale nie byłem pewien, czy ja dobrze myślę. Może mnie się tak wydaje, że tu można ze Stanami Zjednoczonymi tak tutaj politykować. Więc nie byłem pewien, ale jak byłem w Waszyngtonie, to bardzo zabiegałem o rozmowę z takim jednym panem, który był doradcą prezydenta Reagana. I prosiłem go chociaż o dziesięć minut rozmowy, on mi poświęcił trzy godziny, więc był bardzo dla mnie miły. No i właśnie zapytałem go, czy co jest realistyczne w stosunkach polsko-amerykańskich, a co nie. On mi powiedział tak, wie pan, w te, te, z, tym, z tej kwestii żydowskiej to by było trudniej, ale mówi, trudne sprawy też trzeba podejmować. Natomiast mówi, ta, ta konwersja to była do załatwienia. Wtedy Stany Zjednoczone wydawały na y, operację pokojową, misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie trzysta milionów dolarów dziennie. Więc nawet by nie poczuły tego. Nawet by nie poczuły tego, że tam dla Polski coś tam zaoferowały. Trzeci moment, kiedy w Warszawie był prezydent Obama. Czerwiec to dwa tysiące czternasty rok. Żeby nam przyjechał, żeby nam powinszować, że znowu żeśmy się podjęli niebezpiecznej roli amerykańskiego dywersanta. I dwa razy na antenie Radia Maryja mówiłem, że no, podjęliśmy się dobrze, ale nie za darmo przecież, na miłość boską, żebyśmy nie po- powtarzali błędu prezydenta Kaczyńskiego, który wcześniej podjął się tej roli za darmo, Polska z tego nic nie miała. No to teraz chcemy, żeby już nie tam, żeby nam obiecał gdzieś pokątnie, tylko na piśmie odsłonić, że Stany Zjednoczone neutralność ścisłą zachowują w sprawie żydowskich roszczeń i ponieważ Polska, podejmując się tej roli dywersanta, siłą rzeczy stała się państwem frontowym, to oczekiwalibyśmy, że będzie traktowana tak jak inne państwo frontowe przez rząd Stanów Zjednoczonych, czyli Izrael. Czyli cztery miliardy dolarów na modernizację armii i udogodnienia wojskowe takie, z jakich korzysta Izrael. Bo chodzi o to, żeby wykorzystać naszą obecność w NATO do wzmacniania sił własnych. Bo czym grozi prężenie cudzych muskułów o takich w postaci tysiąca tam żołnierzy, to myśmy się przekonali w trzydziestym dziewiątym roku. Jak nie wyciągniemy wniosków z takich lekcji, to znaczy, że nie zasługujemy na lepszy los. To, to nie jest tak, że jakby... Przecież nic, jeżeli Stany Zjednoczone będą potrzebowały Rosji, to co państwo myślicie, kogo sprzedadzą w pierwszej kolejności? Przecież nie siebie, tylko nas. Jałta już raz nas nauczyła tego, że Stalinowi nas sprzedali tak, jak się sprzedaje krowę rzeźnikowi. No i to trzeba się zabezpieczyć. Na tym polega polityka, żeby nie żeby być pierwszą ofiarą, tylko żeby być to tak, jak tam powiedział jeden, że tak, państwo nie powinno wchodzić do wojny jako pierwsze, bo pierwsze uderzenie jest najczęściej straszliwe, śmiercionośne. Tylko tak jak najpóźniej, żeby zdążyć na defiladę zwycięstwa. O, i to tak się trzeba tego trzymać. I w ogóle polityka, każda, ale zwłaszcza taka, wymaga, żeby mieć z góry przygotowaną odpowiedź przynajmniej na dwa pytania. Przynajmniej na dwa, bo tam więcej się pojawia, a przynajmniej na dwa pytania, bo one na pewno się pojawią. Pierwsze py- pytanie, co mi dasz, jak ci to zrobię? A drugie pytanie, co mi zrobisz, jak ci tego nie dam? I to pomiędzy tym jest cała polityka.